Siemaneczko moje świry, ja jestem Waldemar Sobczak i dziś pokażę wam, jak dodać sobie albo komukolwiek innemu suby zupełnie za darmo, nikt was nie zbaniuje i w ogóle będziecie sławni, jak to zrobicie. Na początek wchodzimy kanał, na który chcemy dodać suby. Ja wybrałem Kozackiego Kozaka, bo to dobry kanał. Teraz zaznaczamy liczbę subów, klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy zbadaj. Znowu klikamy prawy przycisk myszy i naciskamy Edit Text. Teraz wpisujemy, ile chcemy mieć subów i klikamy Enter. To wszystko na dziś, pamiętaj, żeby zostawić subę i łapeczkę i widzimy się w kolejnym odcinku.
Zacznę dziś.